Założyłem się z Jacobem o tysiąc złotych, że pobiję jego wszystkie rekordy z nowego sezonu. Specjalnie pod ten zakład przygotowałem nawet specjalną umowę, żeby przegrany na pewno się nie wywinął. I właśnie jadę do Jacoba ją podpisać. Jacob, czy na pewno chcesz to podpisać?
Słucham.
To jest ostatni moment na zmianę decyzji, później już nie będzie odwrotu.
Tysiąc złotych, siedem dni.
Dokładnie.
No podpisujemy.
Myślisz, że się uda?
Znaczy myślę, że ci się nie uda, myślę, że mi się uda, tak?
Oj, zobaczymy.
Więc ja mogę, mogę podpisać, oddaję długopis, się okaże.
Moja kolej. No i chłopczyku, tysiąc złotych zaraz będziesz mi przelewał.
Tysiąc złotych. Zobaczymy.
Zobaczymy.
Podpisane.
Umowa podpisana, więc szybko wracam do domu i zabieram się za pobijanie rekordów. Zaczynając od najdalszej rotacji, używając jedynie nowych itemów. Jacobowi udało się polecieć na aż trzysta trzy metry, ale zapomniał o jednym niepozornym itemie, czyli kości, która zapewniła mi dodatkowego boosta na start. Jestem już na najwyższej możliwej wysokości, teraz rzucam kość i proszę, żeby to się udało. Wybij mnie, wybił, dobra. Puszczamy teraz rękawice. Jeden, dwa, trzy. Walę teraz daszę. Pyk. Rękawica. Dawaj, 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 dawaj tą rękawicę. Oh. Dopiero po fakcie się zorientowałem, że przez cały czas używam złego trybu rękawicy, który dużo słabiej mnie wybija. I przez to mogłem przegrać zakład już przy pierwszym rekordzie, bo w umowie był zapis, że na każdy rekord mam tylko i wyłącznie jedną próbę. I uwaga, lądujemy. Nie dotykam klawiatury. trzysta sześćdziesiąt trzy metry, a więc rekord pobity i lecimy do następnego, w którym muszę wbić najwyższą rangę S plus w mniej niż dwanaście minut i sześć sekund. A teraz mam coś dla fanów czołgów i serio warto posłuchać, bo na końcu będzie specjalna niespodzianka. World of Tanks Blitz obchodzi swoje jedenaste urodziny i z tej okazji wystartował event Blitz Fest. W grze czeka na was wiele nowości, jak nowa mapa, urodzinowe prezenty, losowania nagród i wiele więcej. Okej, ale na czym w ogóle polega ta gra? Spokojnie, już tłumaczę. World of Tanks Blitz to wieloplatformowa, drużynowa gra akcji skupiona na czołgowych pojedynkach, która w dodatku jest darmowa i zrobiona w dosyć nietypowym stylu, bo zabawnie nagina rzeczywistość. Niewidzialne czołgi czy grawitacja jak na księżycu to tutaj codzienność, co sprawia jeszcze więcej frajdy. W grze jest łącznie jedenaście różnych trybów z realistycznymi i specjalnymi umiejętnościami, ponad trzydzieści map i ponad pięćset czołgów. Od historycznych klasyków po totalnie odklejone wynalazki. World of Tanks Blitz możesz zagrać zarówno na telefonie, komputerze, a nawet na Nintendo Switch. Grę pobrało już ponad sto osiemdziesiąt milionów osób z całego świata. Jeśli jeszcze nie należysz do tej grupy, to polecam to zmienić. W opisie znajdziesz link do pobrania gry. Albo możesz skorzystać z kodu Q R, który wyświetla się na ekranie. A jak już ją pobierzesz, to koniecznie wpisz ten specjalny kod promocyjny, a otrzymasz trzy dni konta premium i trzysta tysięcy kredytów totalnie za friko. Wyskakuję z busa, odpalam stoper i lecimy. Na samym początku iglica. O kurde, trochę typo tu leci. Pompa. Pyk. Ja nie chcę ich jeszcze zabijać, bo jak się pojawi iglica, to wtedy punkty będą razy dwa i dostanę dużo więcej za fraga. Ale kurde, nie wiem, czy będę mógł. No dobra, takiego to ja muszę zbombić. Ale dalej już sobie chyba odpuszczę. O ja pierdzielę. O, dostałem bomba. No sprayuj, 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 sprayuj.
Giń. Kolejny. To jest jakiś N P C. Dobra, musiałem ich wszystkich zbombić. Leżą. Mamy już rangę B. Punkty razy dwa teraz są. Ziomek jest za drzewem. Dostał, ma zero. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. No typie, nie przeżyjesz tego. Dead, dobra. Biorę aptekę. Walmy boty najpierw. Dodatkowe punkciki zawsze. Pyk. Ła, ja pierdzielę, nie zauważyłem tego. Kolejny typo. No to fajnie. Jeszcze laser. Ja pierdzielę. Czemu ja żyję? Nie wiem. Skąd on strzela? Na dachu jest szmata, widzę cię. Ja pierdzielę. Dostał. Zero ma leży! Melon, ty paruwo. Dobra, kasuję teraz to. Albo on mnie kasuje. Ja pierdzielę, on dwadzieścia H P, ja nie żyję przecież. Jakie tu jest Kongo tybijskie? Ja już mam rangę A. A jeszcze nie zbombiłem iglicy, człowieku. Pierwsze leży. Dobra, teraz drugie. Dawaj, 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 drugie leży. Ostatnia tarcza, dawaj, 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 dawaj. Mamy iglicę. O kurde, typo. Zajebiście, to się nie da budować. Co tu wypadnie z tego? A ja tego nie rozwaliłem, jestem debilem. Dobra, teraz rozwaliłem. Ale jestem debilem, on by mi to zabrał i bym nie miał punktów. Dawaj to. Pompa. Dobra, muszę się uleczyć i cię zabijam. Co on robi? To on tam siedzi u góry cały czas. Giń, typie. Chodź tu. Masz zero. Ta, nogi se złam, pewnie. O kurde, ja se złamałem nogi. Co ty, ziutek, robisz? Ty jesteś niepoważny? Co to jest, ty? Ty już mam prawie S, prawie S mamy. Góra, pyk. I lecimy. Jeszcze nikt chyba nie wziął tego bossa. On się teleportuje. On się teleportuje, czyli ktoś go bije. Dawaj, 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 szybciej, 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 szybciej. Lecę mu na banie, od razu. Dobra, ten boss ma zero. To jest ten typ. Giń! Chodź tu. Leży typo, nice. I, i nie zabił bossa. Gdzie jest boss? Nie mogę go... Umrzyj, proszę, masz zero, masz zero, jeden H P. Leży? Mamy S, mamy S. Mega mało brakuje do S plus. I nikt bota nie, nie zbombił tam. Lecę. Bierzemy furę i lecimy. siedemset osiemdziesiąt metrów, dobra, trudno. Muszę zdążyć. Ty... Koronka tam, coś tam jest chyba, bo... Zabił bossa. Ja pierdzielę, no to się sprawa skomplikowała. Tam! Drugą iglicę zbombię. O, tylko nie wiadomo, czy zdążę. Jest iglica. Obita trochę. Dobra, kasujemy. Pyk, jedno działko. Respią się boty, to dobrze. Jeden leży. Drugi leży. Jedno działko jest. Drugie teraz. Proszę, żeby to mi tylko starczyło. Dawaj, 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 dead. Dobra. pięćset mamy! Nie, chłopie, brakuje mi pół punkta dosłownie. Mam jeszcze czas, mogę tam jechać. Na tą małą iglicę. Z tamtej małej iglicy yy, zbombię boty i już będę miał. No nie, no mi brakuje, gościu, trzech punktów. Mega mało czasu, <laughs> mega mało czasu. Jest, jest i są boty, dobra. Jeden, drugi. Nie, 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 giń, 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 giń. No dawaj, no powiedz, że mi to starczy. No przecież leży. Mamy to, S plus!
S plus, udało się! Szybko zatrzymuję stoper i uwaga, mamy dziesięć minut i czterdzieści sekund. No i co tam, Jacob? Co tam, Jacob, frajerze? Byłem zbyt pewny siebie, co mogło mnie zgubić i w dodatku kompletnie nie zdawałem sobie sprawy, że każdy kolejny rekord będzie coraz trudniejszy. A teraz moim zadaniem było pokonanie bossa w mniej niż minutę i dziewiętnaście sekund, co na pierwszy rzut oka wydawało się praktycznie niemożliwe. Dlatego zanim przystąpiłem do mojej jedynej próby, długo kombinowałem na customie, jak to zrobić. Aż w końcu znalazłem w internecie specjalny trik, który mógł mnie uratować. Ja pierdzielę, nie wierzę, nikt mi nie leci. Mam czystą miejscówkę. Jeśli ja tego nie zrobię, to jestem gównem. No jestem gównem, jak mi się nie uda, przysięgam. Jacobowi jakiś bombiczek tam pomógł, ale ja to zrobię sam, zob- zobaczycie. Dobra, stoper. Muszę mu się pokazać. Teraz od razu uciekam. I on teraz siedzi i nie może się ruszać. Ja biorę broń i od razu go walę. On do mnie nawet nie strzela, widzicie? Tu jest typ. Muszę go zbombić i, i będzie mój. Proszę, proszę. Jest, mamy to. Dobra, czas leci, czas leci. Tu jest skrzynka. Szybko. Broń, broń. Dobra. Wale, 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 kroki mam, fuck, tu jakiś typ jeszcze jest. Dawaj, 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 dawaj. czterdzieści sekund na razie. Dawaj, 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 bo tu jakiś typ idzie, jak on mnie zbombi, to się popłaczę. Przeładuj to szybko, pięćdziesiąt pięć sekund. Leży, leży, pauza, pięćdziesiąt osiem sekund. Let's go, let's go. Trochę zcheatowałem, ale to nie jest ważne, to się nie liczy. Liczy się to, że jestem coraz bliżej tysiąca złotych. Coraz bliżej, ale nadal bardzo daleko, bo do pobicia zostały mi jeszcze trzy rekordy. A pierwszym z nich będzie otworzenie minimum dwunastu nowych skrzynek. Jacob, przygotuj się, bo kolejny rekord. Kolejny rekord po tej gierce jest mój. Ponad osiemdziesiąt procent osób, które ogląda moje filmy, nadal mnie nie subskrybuje. Będę mega wdzięczny, jeśli to zmienicie i zostawicie subika. Trochę typa leci, nie podoba mi się to, bo ja chcę wszystkie skrzyneczki mieć dla siebie, paróweczki, wiecie? Skanuj. Dobra, tu jest typo! Ja pierdzielę, broń. Co robisz? Co robisz, głąbie? Co robisz? Leżysz, dobra. Mam pierwszą skrzynkę, to jest najważniejsze. Dobra, ja muszę robić fragi, bo dzięki temu będę miał level i będę mógł otwierać więcej skrzynek. Właśnie tak. Chodźcie tu, chodźcie tu, bąbelki. No nie, on ma zero, on ma zero i mi, mi go zabił. No co za śmieć, masz jeden H P, no nie przeżyjesz tego. Dead. Mamy rangę B. Okej, dobra. Druga skrzynka B. Git, jeszcze tu na dole była trzecia. Skanujemy się i otwieramy trzecią skrzyneczkę. Dobra, jest klasa. Tempo mamy kurde dobre. Jeszcze typ nade mną biega. Jest! Jest ziomek. Oła, wysprzęglił mi jakąś torpedę. No nie wierzę, on teraz do góry. No ty jesteś zdrowy na głowę. Dostał kraka. Leży. Git, git, git. Mamy furę. Lecimy po skrzynkę. Oj, tutaj ktoś otworzył jedną. Szkoda, szkoda, nie fajnie. Dobra, gdzie ta skrzynka? No tu gdzieś jest w środku. Mam, okej. Ja słyszałem kroki. Coś tu jest. O ty szmato. Chciałeś mnie zbombić? Co to jest? Co on przez okno wyleciał? Nie no typie, proszę cię, proszę cię, nie ośmieszaj się, nie ośmieszaj się nawet. I wbiłem rangę przez niego, ja dupia. No dobra, to wracamy na, na moją pierwszą miejscówkę. Skakujemy do środka, chodzimy na dół. Dobra, i możemy otworzyć ten safe. Mamy piątą skrzynkę. I teraz lecimy po kolejną, która była po tamtej stronie. Jest, jest nieotwarta, dobrze. O kurde, no to żem to zrobił. Dobra, dawaj chesta.
Coś ciekawego, nic, okej. W takim razie zawijamy dalej. Czy na mapie mam jakieś skrzynki? Są. O! Skrzynka. Klasa. Tylko kurde, ja nie mam białego leczenia. To jest przypał. To jest, chłopie, przypał. Dobra, tu są skrzynki, proszę. Co to? Medmist, dobra. Uff. Mogę? Ale jestem goatem, ale jestem goatem, no i gościu, jedziemy. Teraz to mogę jechać. Dobra, pokaż mi, gdzie są, gdzie są skrzynki. Tam jest niby. Możemy tam jechać, tylko to jest daleko. Coś po drodze by się jeszcze przydało. W tym domku też może być. Jest, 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 słyszę. C, dobra, dawaj. Mamy kolejną git. Już ósmą, perfekcyjnie. To jeszcze cztery, jeszcze cztery. Tu w domku jest chyba. Jest, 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 widzę szmaciura. Dawaj. Dziesiąta. Dzie- a nie, dziewiąta. Dziewiąta, dobra. Dawaj skrzyneczkę. Pyk. Idealnie, tu nie ma nigdzie? Chyba nie ma. Dobra, mamy dziesięć w tym momencie. Czy ja gdzieś... Tu są dwie. Ale koks, jakie, jakie je zbiorę, to już wygrywam. Tylko no, trzeba jeszcze zebrać. To też nie będzie takie proste. No, jedną już właśnie ktoś zajumał. Zajebiście. Dobra, tam mi została. pięćset metrów tam mam. Nie będę musiał wbić rangę S, żeby odblokować kolejne. Jedź, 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 szybciej, nitro. Jesteś, kochana, jesteś. Dobra, mamy to. Mamy jedenastą. Mamy rekord wyrównany. To teraz jeszcze jedna i wygrywamy. Tu na tej miejscówce generalnie może być jakaś. Jest! Jest skrzynka! Mamy to. Dwunasta, dwunasta, jeśli dobrze liczę. Może się pomyliłem, ale jeśli się nie pomyliłem, to w tym momencie wygrywam. Jeszcze dla pewności kilka otworzę. Dawaj, typie. Minus pięćdziesiąt już. No, wyrzucaj mnie. Mega dobrą bronią. Oj, dostałeś laserek. Szkoda, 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 byku. O, ja też mam zero. Chłop miał wszystkie medaliony, wszystkie mityki. Kurde, ja muszę fraga zrobić, żeby mi się nowe skrzynki pokazały. Bo ja nie wiem, czy tu jeszcze są na mapie jakieś w ogóle. Chodź tu, ruro. Ty się nie ruszasz. Dobra, dead. Jeden frag, jeden frag. Dawaj. Dostał sto trzydzieści, to pompą. Gdzie on jest już? O, leży. No nie dostałem S? Nie, nie bijcie się, bo jak jeden zginie, to ja nie dostanę rangi S. Bo będę musiał ostatniego zabić. Proszę. Nie zabijajcie się nawzajem. Leży, dobra. Ostatni mi został. Mam rangę S, mam rangę S. Pokaż. Jest skrzynka! Zapieprzam na drugi koniec. Nie strzelaj do mnie, proszę człowieku, dam ci wygrać. Albo nie dam ci, bo do mnie strzelasz. No zajebiście. I otwieramy. Pyk. Nawet mnie lód nie obchodzi, mam go w dupie. Złota pompa fajna, dobra, to jednak nie mam w dupie, ale już trudno. <laughs> Wygrajmy to, wygrajmy to teraz. trzynaście skrzynek, trzynaście skrzynek otworzonych, mam nadzieję, że potrafię liczyć. Zdałem maturę, więc chyba liczenie do trzynastu nie powinno być problemem. Pyk, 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 tu, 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 teraz tu, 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 tu. Dobra, coś tam się powycina i będzie git. I tu! O kurde. <laughs> Było blisko, ale mamy wina, mamy wina i mamy kolejny rekord pobity, a więc zostały już tylko dwa i tysiaczek jest mój.
Here we go.
Wygranie zakładu jest już na wyciągnięcie ręki, ale nie mogę się rozluźnić. W kolejnym rekordzie muszę polecieć jednym użyciem nowego grapplera na przynajmniej dziewięćset sześćdziesiąt metrów. Mamy już max high'a, więc zaznaczamy.
I uwaga, chwila prawdy, lecimy! Odpalam lotnię. Let's go, dziewięćset sześćdziesiąt metrów, dziewięćset sześćdziesiąt metrów, tyle musimy pobić. Mam nadzieję, że mnie tylko strefa nie zbombi. Jacob miał podobny problem.
pięćset metrów, ale ja się boję, że zginę w zonie, bo nie wiem, po ile on bije.
pięćset metrów w tym momencie. Lecimy dalej, lecimy dalej, uwaga. sześćset metrów, okej. siedemset, dwieście sześćdziesiąt zostało. Dawaj, <laughs> dawaj, osiemset metrów, proszę, proszę, bo ja, kurde, ja prawie ziemi dotykam. sto metrów, sto metrów, dziewięćset sześćdziesiąt rekord pobity w tym momencie i mamy, uwaga, dokładnie tysiąc czterdzieści sześć metrów. Proszę bardzo, rekord pobity prawie o sto metrów. Dziękuję bardzo i lecimy z ostatnim rekordem, który jest jednocześnie najtrudniejszy i nawet nie wyobrażam sobie, jak mam go pobić. Muszę utrzymać się na Skybase przez co najmniej czternaście minut i trzydzieści osiem sekund. A to wszystko w jednej grze. Ostatni rekord został do pobicia, lecimy. Ta sama górka co Jacob. To jest najlepsza taktyka na Skybase. Jedno drzewko. Tutaj w ogóle typy wylądowały. Kurde, to nie jest dobre, to nie jest dobre. Ale trudno, ryzykujemy. Siadło, ale dobra strefa. Ja pierdzielę. Kurde, szkoda, że żadnej apteki tu nie ma. Biorę beczki. Dobra, i od razu lecę na Skybase. Kurde, że ja żadnych white'ów nie dostałem. I nie mam jak z niego zejść. Ale spokojnie obmyśliłem plan. To wszystko jest pod kontrolą. Mamy Sky Limit, a więc yy, szybko, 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 szybko odpalam stoper. Poszło. Teraz, widzowie, jest największy problem. Bo żeby zejść, muszę spaść na tą tyrolkę na dole. Innej opcji nie ma. <laughs> Trochę ryzykownie, ale cóż, no damy radę. Greedy na Skybase. Tu gościu jakieś chmury są. Dobrze, one mnie zasłaniają. Niech będą, niech będą chmurki. A teraz kolejna strefa. Proszę, żeby mi dało zona. Dało! Boże, to jest idealnie, idealnie, idealnie. Jezu, jak mnie nikt tu nie skolapsuje, to ja pobijam ten rekord. Ja do końca gry nie będę musiał schodzić z tego Skybase'a. Typ tu biegnie. Jesteś ślepy czy jaki? Nie, to musi, to musi być N P C. To ja nie wierzę, że to jest prawdziwy gracz. Co on robi? On się kręci w kółko. Nie rozumiem, ja nie, nie rozumiem. Jacob powie, że, że mi nic nie zapłaci, bo tu podstawieni aktorzy wykupieni. Aż mi się gościu gorąco zrobiło. sześć minut już mamy. To prawie połowa czasu, kurczę. Mi siadł kolejny zone. Pobijemy rekord i w ogóle nie schodząc stąd. Ja już na tym Skybase do końca gry zostaję. Proszę, żeby to się udało. Typ. Nie, proszę, proszę nie. On chyba tego nie zauważył. Wszystkie karty układają się na moją korzyść. O, w dupę, typ z medalionem jest obok. On tu leci, on tu leci, on tu leci. Nie, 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 nie. Proszę. Dobra, jak on ma medalion, to to jest jakiś tryhard, on mnie sto procent widzi. Firewall hacka. Jest kolaps. Lecimy w dół, widzowie. Muszę złapać się tyrolki. Proszę, proszę. Jest! Udało się, dobra, zatrzymuję stoper. jedenaście minut dwadzieścia sekund mam. On mnie dojeżdża. Co za szmata zgniła. Ej, ale wiecie co? Ten typ skolapsował tylko ostatniego kołna. On nie skolapsował całego Skybase'a. Ja tam wracam. I tu jeszcze macy są. Bo tu typa zabił. Ja pierdzielę, i apteka i wszystko. Dobrze, no, nawet dobrze się złożyło, że tak się stało. Nawet git. Launchpad.
Dawaj, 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 szybko. Pół minuty. A ile ten zon bije? Po jeden dopiero bije. Nie ma tragedii. Dobra, odpalam stoper. Lecimy dalej. Mam skybase. Cały czas mam skybase. No on nie pomyśli, on nie pomyśli, żeby to drugi raz skolapsować. Ja jestem takim big brainem, że na to wpadłem. dwanaście minut mamy. Daj zona, proszę. O, w dupę, na drugi koniec mapy. Dwie budowle mam. Dobra, czy ja trafię do tej wody? Jeśli trafię, to chyba przeżyję, co nie? Tam będzie na tyle głęboko? Mam nadzieję. czternaście trzydzieści osiem muszę pobić. czternaście minut, czternaście minut, pół minuty. Bandaże, żebym nie zapomniał. I chłopie, walę zaraz zawał, walę zawał. Leci czas, leci czas. Ja walę bandaże kolejne. Starczy mi leczenia, starczy mi na pewno. To pięć. I uwaga! pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i mamy rekord pobity w tym momencie. czternaście trzydzieści osiem, ale ja tu siedzę, siedzę dalej, do piętnastu minut przynajmniej. Mamy piętnaście minut i mamy, gościu, wszystkie rekordy Jacoba pobite. Let's go! Jedziemy do niego po hajs.
Dzień dobry, zapraszam.
Dzień dobry.
Witam wszystkich tu serdecznie.
A pobiłeś to, czy tego nie pobiłeś? Bo ja nie wiem w sumie.
<laughs> No jak myślisz?
Ogólnie myślę, że wszystko pobiłeś, tylko nie pobiłeś tego Sky Limitu. Nie wiem czemu.
No to przyjacielu, muszę się zmartwić, bo Sky Limit też pobity.
Ile?
piętnaście minut, piętnaście minut.
piętnaście minut na Sky Limicie?
Mhm. A więc pozwól, że sobie wezmę pieniążki.
A to... Super, super deal z Mati już.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.
Czekamy na następne zakłady. Subskrybujcie następnego. Elo!
Okej, ja to dretą mamy.
Co ty robisz, chłopie?
<laughs>